Najbliższy sklep od strony Chrewtu, jakbyście jechali na Stuposiany pętlą, to macie w Czarnej Górnej. Parking dosyć spory, sklep jest otwarty 7 dni w tygodniu. W niedzielę jest od 8 rano, w tygodniu jest od 6 rano, a w soboty jest chyba od 7:30. Tak wygląda ten sklepik. On jest przy głównej drodze. Tam z drugiej strony macie następny, ale on jest sam zamknięty. Ten jest otwarty tutaj. Czarna Górna.
Od 3 tygodni w Bieszczadach nie padał deszcz, także wody jest naprawdę mało.
Tyle co kot napłakał. Pszczeliny, tu z pszczelin też gdzieś wychodzimy w góry, nie?
100 metrów w lewo.
Tu, nie?
To chyba ten parking. Wychodzi na to. Jest jakieś wejście do wody. Najpierw trzeba obczaić może.
Dobra, najpierw obczaimy sobie wszystko tutaj i najwyżej sobie wjedziemy gdzieś zaparkować.
No, tam jest Zaraz obczaimy. Miejsce na biwak.
Tuj, tuj. Dobra, idziemy obczaić. Miejsce obczajone.
Ogólnie kolejna fajna miejscówka na dziko, naprawdę. Zaraz pokażemy, o co kaman. Dosłownie na samym wjeździe jest parking. GPS-a też podamy. Śladami wojny to jest też fajne, bo to jest wszędzie. To jest wszędzie na parkingach. Pszczeliny, moi drodzy, pszczeliny, widełki, Dolina Wołosatego. I jesteśmy w Pszczelinach, moi drodzy, na samym wjeździe. Wiata, śmietniki, miejsce na ognisko. Toj, toj. Krzyś zawraca. Pojedziemy oczywiście pod samą rzeczkę. Tam jest zejście od razu do wody, zaraz pokażemy. No na dziko rewelacja, kto co lubi, moi drodzy, ale to jest to, co my lubimy. Śmiało, śmiało.
Teraz gitara, nie?
Jeszcze do przodu. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra. Jak myślisz?
O, teraz będzie gitara.
Czy jak to czuć w środku?
No i woda będzie w prysznicu spływać i wszystko, nie?
Dobra, schodzimy zobaczyć, jak to wygląda tutaj zejście do samej wody.
Dla mnie bombastic, no słuchajcie, blisko, woda czysta, dla mnie starczy. A z dziećmi to już w ogóle. Jak ktoś ma dzieciaczki, to jak najbardziej, bo i człowiek się nie boi, że coś im się tutaj stanie. Spójrzcie. Dla mnie jest rewelacja. Tam dalej jest głębiej, można iść dalej i tam jest tak po pas wody, ale tutaj kosteczki kolana maksymalnie.
Dobrzy ludzie, patelnia, dzisiaj 3 dyszki, kuźwa, jesteśmy w Pszczelinach. Żywego ducha tutaj nie ma. Woda tylko dla nas. No zobaczcie, nie ma nikogo. Mieczysław tutaj samotnie pozostanie, biorę krzesełko i walimy do rzeki. Do Wołosatki, do rzeki jest 20 metrów. A więc Ameryka. Szefowa się już tam moczy. Krzesełeczko, proszę, wyciągniemy sobie. Jest i krzesełeczko. Ładnie tutaj to przymkniemy z powrotem. Różne rozwiązania testowałem, tutaj wam powiem na tył, ale przylepiec jakoś mi się tak najbardziej sprawdza. Zamykamy. I zobaczcie, jak daleko jest do rzeczki. Rzeczkę już widać. Szefowa już tam po rzeczce krąży. Można odpoczywać, nie? Jakby gmina Stuposiany chciała mnie za ratownika, to nie 7000 zł tak jak nad morzem, tylko wezmę 5, kuźwa.
<laughs>
Soboty, niedzielę w gratisie, ale warunek, że muszą mi zapewnić ładną pogodę.
Słuchaj, to ty chcesz być tutaj ratownikiem. Zobaczcie, ile tu ludzi do ratowania. <laughs>
Dlatego promocja 5000 zł, nie?
Okej.
Witajcie dobrzy ludzie, czas na obiadek. To już 15, to już tak jest późno na nas. Kuchnia dzisiaj serwuje szparagi, jajeczko, kartofelek, ogóreczek. Bezmięsnie, ponieważ wieczorem będzie grill z mięsem. Tu szefowa za kucharza robiła dzisiaj, a wyjątkowo dobrze gotuje. Już wam ją idę pokazać, o tu już następna porcja. I mówię, szefowa dzisiaj za kucharza robi, bo bardzo dobrze gotuje.
Proszę? Tak, dziękuję, dziękuję.
I
Chłop wszystko powie, aby dostać jedzonka, nie?
idziemy jeść.
Nie, no na zdrowie.
Pyszne jedzonko.
Z tyłu samochodu, ponieważ nie mamy kotary żadnej ani tego, bo samochód jest incognito, jak widzicie, i tego się trzymamy przez cały czas.
W plenerze wszystko dobrze smakuje.
Parking jest super. Jest zaraz przy głównej drodze, przy pętli. Ale powiem wam szczerze, że tych samochodów to tutaj dzisiaj jak na niedzielę i taki upalny dzień, to niezbyt wiele jeździło. Tu jest ten parking wybudowany przez nie wiem, gminę, nie wiem, kto to wybudował. No, myślę, że gmina. W każdym razie takie miejsce, tam macie miejsce na ognisko od razu. Jest drewno narąbane, co jest bardzo częstą praktyką tutaj właśnie w Bieszczadach, że w takich miejscach jest już przygotowane drewno pod turystów. Nie ma tego drewna jakiejś tam dużej ilości, ale żeby zrobić sobie małe ognisko i uwędzić, nie ma problemu. I założę się na 100%, bo wielokrotnie żeśmy to przetestowali w ubiegłych latach, że jak tu się to drewno wykorzysta, to pewnie leśniczy albo ktoś tutaj przyjedzie i sprawdzi, czy jest, czy nie ma, i przywiozą znowu trochę drewna. Zobaczcie sami. To jest do turystów. Kije są tutaj od razu porobione też takie, można sobie swoje przywieźć, albo są gotowe. Macie skąd można wyjść, dokąd, szlaki turystyczne, krótka historia. Tam jest szlak I wojny światowej. Wszystko jest fajnie opisane, kibelek za tym stoi, czy także kota można sobie opróżnić. Kibelki są naprawdę, jestem za każdym razem jak jesteśmy w Bieszczadach, jestem zachwycony tojtojami. Tutaj obojętnie czy to Werlas, czy Zawóz, jakakolwiek miejscowość gdzieś nad wodą, nie było nigdy, żeby wejść do kibla i się brzydzić takiego tojtoja. A myśmy tutaj sobie odjechali troszeczkę na bok. Nie wjechaliśmy na ten parking, tylko odjechaliśmy tam, na drugą stronę takiej ścieżki, jak tam widzicie. Ze względu na to, że tam jest 20 metrów do wody, jak widzieliście. Szykujemy się jeszcze, żeby już dzisiaj śniadania porobić wszystko. I jutro bardzo wczesnym rankiem, skoro świt, będziemy startować w góry, bo no przed tymi upałami, żeby zdążyć, a mamy taki plan mały, nie wiem, czy to się uda zrealizować, ale chcemy zrobić koronę Bieszczad, a więc po tych pagórkach trochę pochodzimy, a mamy trochę czasu, bo chwilę tutaj jeszcze dłuższą w tych Bieszczadach będziemy, nie? Szefowa robi żarcie.
Kolacyjka.
Kolacyjka, będzie grill kolacyjkowy.
Grill. Kaszaneczka, łódeczko i żebereczka.
Tam się dla was filmy zgrywają z innych kamer.
No i dzisiaj będziemy sobie grilla. Też tak na łatwiznę, żeby go za często nie myć, bo to jest też problem, żeby to wszystko tłuste podomywać. To w takich tych pojemnikach sobie pieczemy. Na miejscu są śmietniki, jest wszystko. Nic. Do zobaczenia z Pszczelin. W następnym odcinku pokażemy Wam inne miejsce. My tu teraz grilla, zjeść coś, w rzeczce wykąpani, wymyci, szybko spać i rano pobudka.